Witajcie! Oznajmiam wam, że w Petkowie powstało nowe studio filmowe. Ej, ja chciałam to powiedzieć. Ale nie zdążyłaś. Ej, jesteśmy na wizji, nie pij tej lemoniady. Właśnie, jesteś dziennikarką. Jesteś tu po to, żeby opowiadać ludziom ciekawe rzeczy. Ja tu jestem po to, żeby pić lemoniadkę. Mniejsza z tym. W naszym studiu plotki z petkami. Według mnie to za długa nazwa. Tak, ale lepsza od nazwy Lubiciele lemoniadki. To jest dopiero idiotyczna nazwa. Stop, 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 dziewczyny. Zdążyłyśmy się pokłócić, ale nie zdążyłyśmy się przedstawić, co to ma być. Racja. Ja jestem Tiger Sun. Ja jestem Ruby. Ja jestem Violet. A ja jestem Kitty. I jak już wspominałyśmy, dzisiaj opowiem wam historię L P S. Czekam z zaciekawieniem. A więc tak. Pierwszy L P S zaczęła produkować firma Kenner w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Zaraz pokażemy wam zdjęcia tych pet shopów na naszym ekranie. Inne, prawda? Zupełnie różnią się od L P S, które znamy, prawda? Jednak tamte figurki bardzo mało się sprzedawały. Potem Kenner wykupiła firma Hasbro. Chyba każdy kolekcjoner zna Hasbro. No bo w końcu Hasbro produkuje teraz L P S-y! Jupi! Niestety, kiedy w latach dziewięćdziesiątych Hasbro wykupiło Kenner, odstawiło ten pomysł i dopiero w dwa tysiące czwartym roku zaczęli produkować pet shopy. Za dużo to jest czasu według mnie, żeby odstawić na tyle takie wspaniałe figurki, jakimi są Littlest Pet Shop. Wow, w końcu Kitty Lemoniadka się odezwała. Nie będziemy wam pokazywać pet shopów z generacji drugiej, bo same wszystkie jesteśmy z tej generacji. Więc tak jakby cały czas macie nas pokazane. Teraz na naszym ekranie pokażemy wam zdjęcia pierwszych dwóch wyprodukowanych L P S przez Hasbro. Jest to Chihuahua hashtag jeden i Mopsik hashtag dwa. Chihuahua odmówiła zaproszenia do studia, ale Mopsik z chęcią przyszedł. Przed państwem jedyny i niepowtarzalny Stefan! Yeah, yeah, to ja, Stefan! Moja lemoniadka, idę nalać sobie nową, całą mi rozlałeś!
Czy, czy ja lecę tutaj? Na tych kamerach? Tak. Jesteś w studiu filmowym. Tego się spodziewałeś. Darmowej waty cukrowej. Jestem z moją lemoniadką. A więc, czy to miło jest być tak legendarnym? To, to ja jestem legendarny? Legendarny! Lecę się pochwalić mamusi. A czy wiedzieliście, ile liczy Pet Shopów generacja druga? Generacja druga liczy około czterech tysięcy hashtagów L P S. To jest bardzo dużo. No i oczywiście w naszej generacji drugiej pojawiły się popy. Między innymi shorthairki. Czyli ja. I ja. Niestety, potem jednak pojawiła się generacja trzecia. L P S-y z generacji trzeciej straciły urok. Mamy jednak gościa z generacji trzeciej. A oto pani Pół Miasta! Witajcie, witajcie. Czy przeszkadza pani, że jest pani z generacji trzeciej, czyli takiej mało lubianej? Absolutnie mi to nie przeszkadza. Pet Shopy z generacji trzeciej, nie wstydźcie się, że jesteście z tej generacji, bądźcie sobą! Ja już z was żegnam. Bądźcie sobą. Ja myślę, że popy w generacji trzeciej były zupełnie zrąbane. No tak, ale zostały jeszcze nie popy. Faktycznie, są nie popy. Między innymi ta sarenka. Mi się te L P S-y nie podobają. Są też ładne L P S-y z tej generacji, które całej naszej czwórce się bardzo po-, spodobały. Tak jak ten uroczy kotek. My tutaj tak pitu pitu, a już czas na generację czwartą. Z generacji czwartej też mamy gościa. Witajcie, witajcie. Eee, z tego co wiem, to miała być Lovi. Ale Lovi ma swoje sprawy, dlatego zawołała, żebym przyszła ja, starsza siostra Biny. Okej. Jestem. Kto cię tutaj zapraszał? No bo moja siostra Lovi ma swoje sprawy, dlatego postanowiłam przyjść ja. Lara, idź, przyszła starsza siostra Biny. Jestem oburzona, idę se stąd.
Pozdrów Lovi! Wcale nie pozdrowie! Czy lubisz to uczucie, że twoja młodsza siostra jest popem, a ty nie? No muszę się przyznać, że przez jakiś czas próbowałam ją wykoleić z tego stanowiska, ale już teraz godzę się ze sobą. <gasps> Nastawiłam sobie herbatę i zapomniałam o niej, muszę lecieć do domu! Pa! A zastanowiliście się, jaki był pierwszy L P S z generacji czwartej? Cóż, zaraz wam go pokażemy. Tu, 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 tu. Mnie zauroczył. Z generacji czwartej jest też taki bardzo fajny piesek, którego zawsze chciałam poznać. Teraz czas na generację piątą. Teraz na naszym ekranie pokażemy Wam bardzo podobną do naszej Violet kotkę z generacji piątej. Prawda, że podobna? Tylko że ja mam niebieskie oczy, a ona ma zielone. Zaprosiłyśmy też gościa z generacji piątej. O, skończyła się lemoniadka. A. Wisisz nam jeden kubek do lemoniady. Przedstawmy więc naszego kolejnego gościa. A oto przed wami Pyrotta! Cześć, witam, cześć, witam. Czy zauważyłaś, że bardzo lubią generację piątą, a ty się w niej znajdujesz? Tak, ale mimo popularności nie przejmuję się tym i żyję całkiem normalnie. W generacji piątej pojawiły się też wspaniałe zestawy z niespodziankami. No, same posiadamy jeden taki zestaw. Znamy osoby z takiego zestawu raczej. I no, przymiłe są i przyjemne. O tak wygląda jeden losowy taki zestaw niespodzianka. W pączkach ze znakami zapytania są ukryte L P S-y, które nie wiemy jakie będą. No i tak wygląda historia L P S. My już się z Wami żegnamy i oglądajcie proszę filmiki z naszego studia Plotki z Petkami. Ale można też nas znaleźć pod nazwą Lemoniado Luby. Nie, nie można. Ehm, za jakieś kilka godzin będzie można. Do zobaczenia. Tiger Sun, Ruby, Violet, Kitty.